Dobrze jest ekranowana.
A mógłby pan podłączyć?
Tak, proszę.
Dzień dobry. Piotrek, co robisz? Zemsta Cherubina. Witamy w kolejnym wspaniałym dniu. Dzisiaj mamy... Dzisiaj mamy wtorek. Dzień pracujący i to bardzo. Jadę dzisiaj na prowadzenie takiego szkolenia online, które będę robił z firmą softwareone. Za chwileczkę wszystko się dowiemy. I potem jeszcze będę pracował nad szkoleniem. Dzisiaj wstałem trochę wcześniej, bo miałem do przygotowania parę slajdów do prezentacji, która będzie mi potrzebna dzisiaj. Natomiast wszystko idzie bardzo dobrze. Chciałbym mieć dodatkowe dwa trzy dni, żeby wszystko nadgonić, natomiast nie mam takiej możliwości, więc wciskam co się da. Mam parę osób, które mi pomagają bardzo, ale i tak jest jeszcze dużo, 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 dużo pracy. Uleczko, co jesz? Co to za różowa kaszka? Papa. Bycie początkującym przedsiębiorcą to nie jest bajka i tak naprawdę dopiero teraz zaczynam rozumieć to, o czym wszyscy mówili dookoła, że to będzie szesnaście <laughs> godzin na dobę i to będzie dalej za mało. I tak jest, bo w pewnym momencie prawdopodobnie, że to wszystko dobrze ułożymy, to firma ma szansę działać sama, bez dużej ilości naszego wkładu. Natomiast na początku jesteśmy wszystkim. Jestem osobą, która wykonuje, jestem osobą, która sprzedaje, jestem osobą, która marketinguje, jestem osobą, która odpowiada za finanse, za umowy, za wszystko. I na te wszystkie role niestety doba jest trochę za mała. Trzeba balansować między tym, co się da zrobić i tym, czego się nie da zrobić. Na szczęście udaje mi się znaleźć pewnych partnerów, którzy mi pomagają z pracą, więc zobaczymy, co z tego się urodzi. Jestem dobrej myśli, że nasze wszystkie układy się niedługo ułożą jeszcze bardziej i będziemy współpracować jeszcze więcej. Uff. Dziś, jutro i w piątek jestem w butach rzemieślnika, czyli po prostu będę dowoził to, na czym się znam, czyli no po prostu praca rzemieślnicza. A w czwartek wchodzę w buty sprzedawcy i stratega, bo będę planował czerwiec, lipiec i sierpień, ale też spędzę troszeczkę czasu z pewnym z moich klientów, gdzie będziemy myśleć o naszym nowym projekcie, który jest w sumie już bardzo blisko ukończenia, jeżeli chodzi o to, co chcemy razem robić, natomiast jeszcze nie ma dodatkowych szczegółów. I dzisiejszą podróż sponsoruje Metro Warszawskie. I jestem na miejscu, Marszałkowska siedemdziesiąt sześć.
Dzień dobry.
Dzień dobry, zapraszam.
Przygotowania zrobione, idziemy teraz występować. Jak się czujecie, panowie?
Bardzo dobrze.
Drugi raz na moim vlogu będzie malowane, malowanie Mireczka. Kolejna część procedury, czyli podpinanie do dźwięku. Tak to się nazywa?
Tak.
Na pewno?
Można tak powiedzieć, tak. Podpinamy mikroporty.
Kto jest najsłynniejszą osobą, którą pan podpinał do mikroportu?
O, Kaczyński, <laughs> nie wiem. Różne osoby już podpinałem.
A kogo jeszcze na przykład? Jakąś gwiazdę telewizji?
Steczkowska.
Justyna Steczkowska. Pięknie. Dobry wybór. Teraz ciekawostka. Paweł ma dwa, raz i dwa. Jednym będzie mówił, a w drugim będzie słuchał. To chyba to samo ucho, co nie?
Jak ja połączę te, te, dwie, te dwa zadania na raz.
Jak żyć?
Obowiązkowość.
Jak żyć? I już jesteśmy po naszym wirtualnym szkoleniu. Jak było, panowie?
Pociągnąłeś temat. Dzięki wielkie, Mirek, super.
Profesj- profesjonaliści.
Dzięki, Mirku, dzięki bardzo.
Dzięki.
I spotkanie zakończone, więc pora wracać do naszego sponsora, czyli Metra <laughs> Warszawskiego. Wczoraj wieczorem miałem telefon z kolegą, z którym robimy niedługo razem szkolenie dwudniowe razem. I powiedział mi: Mireczku, ja ci nie zazdroszczę, tyle ty tam roboty, a ja sobie sobie tu fajnie pracuję i tak dalej. Są dwie kwestie. Po pierwsze, w zależności czy jesteśmy w biznesie porównywania się z innymi, czy nie. Ja się z nikim nie porównuję, po prostu idę swoim torem, otwieram własną firmę, idę do przodu, bawię się dobrze, zajmuję się swoją rodziną, nie patrzę, czy sąsiad ma lepiej, czy sąsiad ma gorzej, czy mój kolega ma lepiej, czy gorzej. Mam jedno życie, swoje życie, pcham do przodu.
Tak więc myślenie w kategoriach, że ma się lepiej albo gorzej od kogoś, nie ma znaczenia. Ja mam całkiem dobrze według swojego punktu odniesienia. No i po drugie kwestia celów i myślenia długoterminowego, a nie krótkoterminowego. Więc jeżeli myślimy krótkoterminowo, to faktycznie może lepiej dla mnie w tej chwili byłoby wrócić na etat albo więcej leżeć, pograć w grę Diablo, Diabolo, <laughs> Baldur's Gate, Fallout, coś w tym stylu i byłoby miło krótkoterminowo. Długoterminowo, jak ze wszystkim, ze sportem, z rodziną, z biznesem, z finansami, wymagana jest część pracy na początku, aby później było jeszcze lepiej albo przyjemniej. Co nie, Ula? I w tej chwili wiem, że część pracy, którą robię, muszę po prostu zrobić. Tak samo jak żadna firma nie wyrosła od razu pięćset osób i wszystko ułożone w zegarku. No nie, wszystko się robi od jednej osoby, dwóch osób. Razem wózek jest pchany, zatrudniona jest trzecia osoba, czwarta, ustalane są finanse, sprzedaż, marketing, yy, wykonanie i, i tak to rośnie. Nic się nie zbuduje samo szybko, potrzebna jest praca. Trzeba włożyć część pracy, której nikt nie lubi na początku. Jak to niektórzy mówią, C E O robi roboty, której nikt inny nie chce robić w firmie. A jeżeli jesteśmy sami, to musimy sami to zrobić do czasu, aż nie znajdziemy kogoś, kto przejmie po nas e, przyjemniejszą pracę dla niego, a dla nas zostawi tą, której nie lubi, a którą może my lubimy. Taka układanka. Wtedy w firmie jest ciekawy. I we wszystkich innych sprawach. Co nie, Uleczko? Co słychać?
Spoko.
Trochę się przebrałem, bo teraz robię szybką przerwę, aby nagrać YouTube'a na chmurowisko, korzystając z tego aparatu. To jest mój drugi kanał na YouTubie, specjalistyczny w temacie chmury publicznej. I za chwileczkę kończę tego vloga i biorę się za robienie szkolenia, które zajmie mi jeszcze pewnie osiem godzin dzisiaj, czyli dzisiaj pójdę późno spać. Ale to nic. Taka jest cena tego, aby dojść do swoich celów, które samemu się sobie wyznaczyło i do których droga jest wielką przyjemnością. Tak przynajmniej jest u mnie. Tak więc widzimy się za chwilę. Uwaga. I wideo już nagrane. Wyszło chyba dobrze, nawet bardzo dobrze. Jaki dzisiaj mam flow po tym całym dniu mówienia przy webinarze z SoftwareOne'em, więc wyszło całkiem dobrze. Tak więc będę się powoli żegnał, ale to tylko dlatego, że jeszcze mam dzisiaj masę pracy. Mam do zrobienia dwie oferty, zrobienia tego szkolenia, co mi zajmie jeszcze parę ładnych godzin. No i jeszcze montaż tego wideo, które właśnie w tej chwili oglądasz. Dziękuję Ci za wytrwałość i mam nadzieję, że to, iż pokazuję Ci, jak rozwijam swoją firmę, daje Ci jakąkolwiek wartość. Proszę napisz mi w komentarzu, czy chcesz wiedzieć więcej o tym, jak rozwijam swoją firmę, czy może o tym, co idzie dobrze, co idzie źle, a może cokolwiek innego, o czym ja w ogóle nie biorę pod uwagę, a co dałoby Ci więcej wartości. Będę Ci bardzo wdzięczny. Dziękuję Ci bardzo i do zobaczenia jutro.